Witam serdecznie na moim kanale Uwolnienie od alkoholu. Część piąta. Ezoteryzm. Nazywam się Gregor Kocot i jestem autorem książki Przez piekło do wolności. Wydawnictwo Psychoskok. Moja książka Przez piekło do wolności jest ściśle powiązana z tym kanałem. Tak, ostatnio dołączyła do mnie synagoga szatana i już mam dwa piekła. Dwa piekła mam na ziemi. Smażę się zarówno w alkoholu, jak i w sekcie. A przecież miała mnie uratować. No nic z tych rzeczy. I nieważne, że jest moja siostra tam i mój szwagier, moje życie zaczyna bulgotać się w kotle z gorącą wodą, a ja w środku. Tak można to określić. Żyję, ale wiem, że już żyję w podwójnym piekle. No i następują jeszcze pewne takie sprawy, moja walka z nimi, żeby chciałem, nie wiem, może, nie wiem, co chciałem osiągnąć, walcząc z nimi, żeby zmienili doktrynę, myślenie, ale nie umiałem też od nich odejść. Przyciągało mnie, jak niektórzy moi katolicy koledzy się pytali, dlaczego od nich nie odejdziesz? Mówię, że nie mogę. No jak to nie możesz? No nie rozumiemy, no przecież odejdź od nich. No, okazuje się, że nie, że jestem już za daleko, że, nie, że siła ich serc kamiennych, nie, wytwarza potężną moc i ja nie mogę wyjść stamtąd. To nie jest takie proste. Nie mam siły, żeby wyjść. Po drugie, ja muszę walczyć też z alkoholem i co chwilę potrzebna mi energia i tu, i tam, i tu. No i zaczynam być oplatany w pajęczynę. Po prostu pajączka, nie? Pajęczynę i każdy mój ruch ogranicza moją swobodę, moją wolność. No i co mam robić w takim razie? No i aha, jeszcze siedemdziesiąty, dziewięćdziesiąty siódmy, no i ósmy. Ósmy był tragicz-, tragiczny w ogóle dla mnie rok, bo wiadomo, że nie miałem prawie już takich znajomych, bo znajomi moi popijali, no chciałem nie pić alkoholu, no to ograniczyłem kontakty z ludźmi, którzy piją. Nawet jak sobie popijają tam troszkę, no to już nie są dla mnie dobrym przykładem z tego powodu, że ja muszę mieć ludzi, którzy nie piją w ogóle alkoholu, albo troszeczkę, a przynajmniej mnie nie prowokują. No w tej grupie, w tej sekcie byli ludzie, którzy nie piją alkoholu w ogóle, albo troszeczkę. No, dobrze wiedzieli, że ja mam problem z alkoholem, no to przy mnie tego nie robili, no z wyjątkiem jednego samozwańczego pastora, Krzysia, który tam chciał Jana zrzucić ze stołeczka, no i poczęstował mnie wtedy wodą, jak do niego przyjechałem. Wiedząc dobrze, mam problem, żebym głosował na niego. No. Nie wyszło mu to, a ja przyczyniłem się do jego upadku też. No oczywiście dlatego, że chciał wszystkich na siłę ewangelizować. No i po prostu powiedziałem jakieś tam słowo, co mu się nie spodobało, zaczął wrzeszczeć na wszystkich. I wyleciał. Ale u mnie zaczyna się dziać coś strasznego. W dziewięćdziesiąt, na święta w dziewięćdziesiątym siódmym roku, jako reakcja na mój bunt, szwagier zablokował mi swoje mieszkanie i powiedział, jak się poprawisz, to możesz do nas przyjść, ale dopóki będziesz tak postępował, no jak uczniak, nie? To, no to myślę sobie, kurczę, fajnie zaszło daleko, że szwagier mi tutaj rozkazuje, choć naprawdę pod moim kopetem powinien siedzieć, nie? Ale mniejsza o to. W tym czasie szwagier był guru, no w pewnym sensie też samozwańczy, bo zabrał pierwszy stołeczek Janowi. No to Jan i inni wsparli jeszcze go. Jan go wychowywał, no ale to tak się, jak w polityce zdarza się, że ktoś kogoś, jakiś polityk wychowuje, a potem ten polityk przejmuje władzę i tamtego wyrzuca. No to tak samo jest w sektach chrześcijańskich, też to samo. Samo, nic więcej, nic mniej. W polityce i w sektach chrześcijańskich jest podobny awans, podobna hierarchia i podobna walka ze sobą. O przywileje, o pieniążki i, no i o samouwielbienie po prostu. No. Ja jestem kimś, ja jestem tym, tym, tym od Jezusa, nie? Który pokazuje innym drogę do zbawienia. No i dostaję psychozę. Po prostu chyba, nie, na początku dziewięćdziesiątego ósmego roku dostaję psychozę, jakieś głosy słyszę. No ja nie myślę, że to z alkoholu, bo przecież ja dużo nie piłem. No popiłem wtedy chyba trzy tygodnie, ale żebym psychozę dostał po trzech tygodniach, jak ludzie latami piją codziennie, no to tak, coś mi to nie pasowało. No i słyszę jakieś głosy, no nie wiem co to jest, no chcą mnie zabić, tam pociąć na kawałki, jakieś głosy, coś mówią. W straszną panikę wpadłem, nie, nie wiedziałem o co chodzi. Co ja takiego zrobiłem komuś, że nagle jakieś mafie chcą mnie pociąć. Po prostu nie wiedziałem o co chodzi. No i zadzwoniłem do siostry, że takie głosy jakieś mam, no to oni, no to przyjedź. No i jak spałem u nich, usłyszałem te same głosy i doszedłem do wniosku, że to nie jest żadna mafia, która mnie chce krzywdę zrobić, tylko coś jest ze mną, jakieś przesilenie, przemęczenie, no jakieś głosy, jakaś psychoza. No i zgłosiłem się do szpitala, no i tam brałem ciężkie leki, Haldol i tak dalej. No i tak parę miesięcy jeszcze tam było, bo szpital psychiatryczny chciał sobie zatrzymać takiego delikwenta jak ja, żeby trzepać kasiorka.
No ale ja musiałem działać po swojemu i wbrew po prostu wypowiedziom lekarzy musiałem stawać okonem też i powiedziałem, że ja nie mam zamiaru być chorym. No, to mi później minęło, ale to jeszcze parę lat, tak, bo to nie był taki jakiś ciężki przypadek w moim przypadku, tylko ta psychoza działała, jak napiłem się więcej dni alkoholu, tak. Ponad tydzień, no dwa tygodnie to już było niebezpieczne, mogłem te głosy słyszeć. I to był taki też bacik dla mnie, jak lekarz pewien opowiedział mi, jak też dostałem te głosy, no tak uśmiechnięty trochę mówił, tak, a boi się pan tych głosów? Mówię, tak, bardzo się boję. No dobrze, to pan przestanie pić. Zdziwiony byłem, co on mówi przecież, ale lekarz dobrze wiedział, że w moim przypadku ta psychoza nie jest jakaś straszna i nie jest trwała, choć może być bardzo niebezpieczna, <laughs> jak każda psychoza. No i po prostu ten straszny okres przeszedłem. Ten straszny okres przy, tym, przy tej synagodze szatana. To było już takie, no jeśli kapelusz nawala, nie, to nie ma gorszego piekła. To nie ma, jest najgorsze piekło. To alkohol, sam alkohol to jest nic. Jak kapelusz nawala. Jest tragedia. To jest najgorsze piekło na ziemi. Nie ma nic gorszego. Alkohol nie jest najgorszy jeszcze. Dla tych wszystkich, którzy popijają. Uważajcie, żebyście nie dostali psychozy, bo z tego możecie nie wyjść. Przepraszam za te słowa, ale to, to jest tylko ostrzeżenie. Ja to przeszedłem i wiem, że to nie są żarty, że można kogoś zabić. Ktoś, kto mieszka, ktoś przychodzi, słyszysz głosy, ktoś otwiera drzwi, bo mieszka razem, nie? Przebija się go nożem, no bo myśli się coś innego, to jest nieprawda, nie? Nie są żarty. No, otrząsnąłem się w dziewięćdziesiątym chyba ósmym, tak pod koniec też było mi lepiej, w dziewięćdziesiątym ósmym to już nie było źle i od razu wiedziałem, że alkohol jest potężnym wrogiem, ale sekta jest największym wrogiem, większy od alkoholu i to niepomiernie. No i jakieś demony do mnie zaczęły przychodzić, jakieś słyszałem je, to siostra mówi, tylko nie wiesz, że to są demony, bo możesz nie wyjść z tego, Grzesiu. No myślę sobie, fajne pocieszenie. No to myślę sobie, pierwszym demonem, jaki może być, to, to jest siostra, nie moja. To jest pierwszy demon. No i szwagier drugi. To są naj, moi najwięksi wrogowie. Nie ma większych wrogów dla mnie, bo przed nimi nie, nie potrafię się bronić. Nie potrafię się bronić, bo to jest krew, to jest rodzina. Ci inni sekciarze to pal tam, ale oni, no to musiałem dobrze wiedzieć teraz, no ale oni się obrażali na mnie, że ja nie chcę do nich przychodzić, gniewali się na mnie, teraz manipulowali, ignorowali mnie, nie chcieli rozmawiać, główka do góry, ja to byłem z boku, oni główka do góry. No, myślę sobie, co za przechyły, co za gnojki w ogóle. I oni chcą mi pomóc, oni chcą mnie wyrwać z alkoholu. Nieprawda, to jest nieprawda, to jest Hipokryzja z ich strony. To są bandyci, to są bandyci. Sekciarscy bandyci, pomioty szatana. No i postanowiłem jakoś się ratować. No tutaj główny, główny mój nacisk, który zrobiłem, wyrwać się z sekty. Już alkohol to może jakoś poczeka, czy nawet czasem może mi pomagać, żeby ten, swoje, ten swój problem przezwyciężyć. Żeby swój problem przezwyciężyć, to nawet się napić trzeba. Już mniejsze na alkohol. Alkohol ma być teraz moim sprzymierzeńcem, żeby wyrwać się od głównego wroga sekty. No i nadarza się pewien przypadek, no przypadków nie ma. Kolega, któremu pomogłem, taki poszaczek też książki, nazwałem go Tadeusz. On z Opolskiego, Puszaczek go nazwałem, on mnie nazwał Misio, no, mieszkam, trochę mu, żona go wygoniła, nie, to trochę mu udostępniłem swego mieszkanka. No i on pojechał do Polski i przywiózł mi książkę od, od kogoś tam, przywiózł mi książkę Energia z kosmosu Józefa Murphy'ego, słynnego ezoteryka, pastora, no, jak się później okazało, pomiota szatana. Nie? Z Bogiem ten człowiek nie miał nic wspólnego. No ale bardzo fajnie opisane, wersety biblijne. Ja doszedłem do wniosku, że mogę się zbawić sam siebie, że przy pomocy tego wszystkiego, co tam piszę, tych całych technik, mogę się zbawić i Jezus na pewno mi pomoże, bo co będzie Jezus zbawiał sam, jak ja nic nie będę w tym, w, w tym robił. A tu jest właśnie on opisywał te, te, te metody, że można samemu ze wszystkich problemów po prostu się uwolnić. Po prostu to było coś wspaniałego. Ja zrozumiałem i uwierzyłem, że Bóg za podziękę, za to, że Tadeuszowi pomogłem znaleźć u mnie jakiś tam kąt, Bóg mnie wynagrodził. Już miałem takie myślenie. Już takie myślenie miałem, że Bóg mnie wynagrodzi. I daje mi taką książkę, gdzie tam też wersety biblijne są. Myślę sobie coś pięknego. Byłem no tak, taki prawie jak ci sekciarze na twarzy znowu. Błysk, promieniowanie, pięknie. I poszedłem do swojego lekarza, bo jak chciałem prawo jazdy odzyskać, to musiałem mieć psychiatrę. Nie? Psycholog to jest cienki bolek od razu. Nie obrażam psychologów, ale psychiatra to jest zawód, to jest lekarz, to jest fachowiec. Tu już jest ktoś. Psycholog to może opowiadać bajki i tam zachęca, żeby na jakichś spotkaniach sobie mineralną wodę z nim pić i hi, hi, hi. Co mi takim, to ja wiedzę psychologiczną mogę mieć większą od psychologa. No, no, dla mnie musi być ktoś, kto przynajmniej stoi na równi ze mną. Psychiatra jest na miejscu. A jeszcze jak jest wierzący, to już jest pięknie. No i psychiatra mówi, u, chyba, chyba panu się dzieje coś wspaniałego, bo widać po panu już, że pan wstąpił na drogę zwycięstwa.
Jak mnie to, jak mnie to wsparło. Myślę sobie tak, jak już lekarz zauważa to, no to jest fajnie, to ja mam szansę wygrać. Jakie było moje zdziwienie, jak dwa dni później napiłem się. I nowa nadzieja padła na pysk. Myślę sobie, co jest, przecież to jest dla mnie nadzieja, ta ezoteryka, ten ezoteryzm jest moją nadzieją. No i myślę sobie, ach, miesza o to, kolega akurat przyjechał, ten Tadeusz. W Stuttgarcie wiedzą ludzie, kto, kto to jest Tadeusz, nie? W, kropka, W. Dalej nie będę mówił, on już nie żyje. Zabił go alkohol. No i, i przywiózł mi potęgę podświadomości. Znaczy już powiedziałem mu, żeby kupił, on to kupił. No i tutaj zacząłem się rozkoszować tą książką. Myślę sobie, nie, to było potknięcie, to na pewno ten ezoteryzm mi pomoże, to potknięcie było. No i zacząłem, zacząłem po prostu rozkoszować się tą wiedzą, połykać, choć tam takie niektóre rzeczy mi się tam nie podobały, jak modlenie się do własnej podświadomości, droga podświadomość, o, pomóż mi, myślę sobie, co podświadomość, po prostu jest mechanizm, to Jezus jest Panem, a dlaczego tam Jezusa nie ma? Dlaczego Murphy zaleca modlenie się do podświadomości? No ale tak sobie pomyślałem, a zacznę budować swoje takie różne modlitwy, takie nawet do lusterka powtarzanie pewne rzeczy, do lusterka, czy coś takie, no, no coś poza Bogiem, między Bogiem, między mną. Bardziej zauważyłem, że to jest bardziej modlenie się do samego siebie niż do Boga. Do samego, no coś w rodzaju buddyzmu, nie? Buddyzmu, coś takiego, no nie wiem, no New Age, no, ten, ten, ten ezoteryzm, ale to coś, coś zaczęło mi to po prostu nie pasować. No ale efekty takie ogólnie z alkoholem nie były już takie złe. Rozpocząłem walkę, no i idę na terapię też podczas tego okresu ezoteryzmu. No i na terapię, przestaję pić. No i na drugi rok, w dwa tysiące drugim odzyskuję prawo jazdy. Pierwszy raz po, po jedenastu latach, nie? No to, no to no ten, ten ezoteryzm jest dobry przecież. No nie wiem, no muszę, no może tak nie za bardzo, ale no na pewno coś już trochę daje. No później zacząłem z powrotem pić i trzymałem się tego chyba ezoteryzmu. No po prostu jak mi wcześniej sekta mózg prała, to później sobie prałem sam przez ezoteryzm. No i okazuje się, że do dwóch piekieł, jakie mam, Piekło alkoholu, piekło sekty, dochodzi trzecie piekło. Ezoteryczne piekło. No to chyba już, chyba nie ma co dalej mówić, nie? Mam trzy piekła. Czyli próby ratowania się doprowadzają do tego, że ja mam trzy piekła. Coś tu nie tak. Coś tu nie tak jest. Coś tu nie tak. I lądowanie w psychiatrykach, znaczy Bürgerhospital, bo jak popiłem, no to tam, jak mnie policja gdzieś wzięła, czy coś, albo nawet tam przyjechali, ja byłem słaby jakieś, a zaczynało mi się z powrotem odnawiać ta psychoza, jakieś dinozaury słyszałem, jak ryczeli. Myślę sobie, kurde, co się tu nie dzieje? Potem jakiś piękny głos kobiety, która recytowała piątą księgę Mojżeszową Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty ósmy, tam jest błogosławieństwo i przekleństwo. No to u mnie przekleństwo. U mnie przekleństwo recytowała. No chyba błogosławieństwa trochę też, ale później przekleństwo, bo ja kiedyś sobie nabijałem się z Biblii. Tam czytałem tą, tą ósmą księgę, znaczy piątą księgę Powtórzonego Prawa, nie, Mojżeszową. No i nabijałem się po prostu tam przy kolegach, przy piwku, no z, te, z tego przekleństwa, nie. No tam na przykład to, jeśli wół but, a gospodarz o tym nie wiedział, należy wołu ukamieniować. Ale jeśli gospodarz o tym wiedział, że wół but i zabód kogoś tam, nie? To należy wołu ukamieniować, a gospodarza zabić. O, jak, jak, jak pospólstwo ryło wtedy ze śmiechu, byłem fajny. Miałem właśnie takie biblijne opowieści, które przywołały do śmiechu opowiadać. No to wtedy to były lata dziewięćdziesiąte, a w dwutysięcznym roku od razu dostałem informację, no, na podstawie tej psychozy, która się zaczęła odradzać z powrotem we mnie, że przyszła najwyższa kara, że dostanę karę za to, że się śmiałem z Biblii. Zacząłem błagać Boga o litość po prostu, żeby mnie nie karał, że nie wiedziałem, co robię, że nie będę tego robił. No i to było tragiczne. To i wtedy znowu policja mnie <laughs> przyjechała, Pruszaczek zadzwonił policję, przyjechała policja, wzięli mnie prawie chyba z czterema promilami czy gdzieś na, do szpitala, bo ja leżałem na podłodze, ponoć tam widziałem, jak patrzyli się policjanci na mnie. No i no bo Pruszaczek mi namówił, żeby wódkę pić. No mówiłem, że no piwo piję. On mieszkał u mnie, także no, wziąłem sobie dobrego fachowca w tej dziedzinie, w alkoholu. No i on mnie namówił, że mogę, że wódka jest zdrowa. Piwo, wino to nie za bardzo moje, ale ja wódki nie piję. No, nie mogę pić tak naprawdę wódki. Może kiedyś tam piłem, ale Grzesiu, możesz, tylko musisz chcieć się przekonać. Efekty były takie, że głosy zacząłem słyszeć.
Popiłem kilka razy, nawet bez jego, bez jego towarzystwa, no i w porządku. No tam wyszedłem, no i w sumie ten dwa tysiące, dwutysięczny rok, no to lekarz powiedział, że jak, jak, jak jeszcze raz y, przyjdę tutaj podpity, no to już zostawią mnie na święta i na Nowy Rok. No to tego się bałem. No to postanowiłem to uprzedzić i poszedłem na po prostu odwykówę. No i wtedy tak naprawdę zacząłem się mocować z sobą, ale ezoterykę dalej uprawiałem. Chodziłem, spacerowałem, zamiast się bardziej otworzyć na niemieckich kolegów i języka jeszcze bardziej pouczyć się. To ja chodziłem, spacerowałem tym obszarem tego po prostu psychiatrycznego szpitala w Winnenden. Tam był oddział odnośnie alkoholowy, alkoholowych spraw, odwykowy. No i tak sobie wyobrażałem siebie już w przyszłości jako silnego, stabilnego człowieka, nie pijącego alkoholu i polegającego na, no, na Bogu, a tak najbardziej na sobie, nie? No i nawet ten doktor z tego zakładu odwykowego powiedział, że no, ta pana taktyka jest dobra. Gratuluję, nie? No to tak sobie myślę, w porządku. No tylko, że ta taktyka miała, miała swój, swój czas. No i tak jak powiedziałem, był to tak naprawdę gwóźdź do trumny. Trzy piekła wystarczyły diabłu, żeby zaczął ze mną figlować, jak kot z myszką. I to już, i to już tak naprawdę bez żadnego ale, bez, bez żadnych hamulców. Tu otworzyłem sobie drogę tak naprawdę do istnego piekła. Do istnego piekła. Tu nie wiedziałem tak naprawdę, co robiłem. I ten ezoteryzm, jest to szaleńcza droga. To miało być odtrutką na sektę. Okazało się totalnym grobem. No i wiadomo, że później zacząłem znowu pić alkohol, ale miałem tę teo- tę teorię swoją ezoteryczną, tam po prostu takie różne bzdury opowiadałem, które nawet pięknie brzmiały, ale nie miały żadnego znaczenia w życiu człowieka. I to był po prostu, to byli, to były śmieciami, które należało wyrzucić po prostu do, do śmieci. Nie? To taka nauka, taka wiedza, taka nauka, która nie tylko, że nic nie daje, ale zaśmieca życie człowieka, niszczy go. To jest, są niebezpiecznymi śmieciami. No ja o tym nie wiedziałem, musiałem wypróbować, że te książki tak się sprzedawały, tego y, Murphy'ego, Józefa, no myślę sobie, no przecież, no przecież to musi być jakaś prawda. No nie, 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 nie. Jezus jest tylko prawdą. I żeby być wolnym człowiekiem, nie trzeba się tam za specjalnie coś uczyć. Trzeba trzymać z Jezusem, pozwolić Mu działać w nas. No ale ten Jezus jakoś nie działał dla, we mnie, może tam troszeczkę. Choć jak zauważyłem właśnie, bo ja nie chciałem używać tak bardzo słowa Jezusa, bo sekciarze używali Jezus, Jesua, Jezus i tak dalej, alleluja. No to, to tak sobie pomyślałem, że ten Jezus to może być, nie wiem, no, przywódcą tych wszystkich baranów sekciarskich, nie? Których już zacząłem nienawidzić z całego serca. Mimo to nie mogłem się od nich uwolnić. I zacząłem się modlić tak bardziej do Boga, do Boga Ojca. No ale zauważyłem, że to nie funkcjonuje. Ale jak się modliłem w szpitalach, żebym tam wyszedł, bo mnie też faszerowali różnymi tabletkami, eksperymenty na mnie robili, mało co nie, nie umarłem. Serce mi zaczęło po prostu waleć, puls był nie taki jak trzeba. No to eksperymenty na mnie robili królikiem, no to musiałem uratować się. No to, to pomodliłem się do Jezusa, żeby mnie uwolnił z tego, z tego cholernego szpitala, gdzie chcą mnie zabić. I na drugi dzień wyszedłem. To czyli Jezus działa. Jezus działa. Od razu zacząłem myśleć, nie. To było jeszcze parę takich przykładów, że zauważyłem, jak się do Boga modliłem, to nie. Ale jak do Jezusa, no to działa. Czyli Jezus jest Bogiem, no bo Ojciec oddał mu całą władzę. No całą władzę ponad sobą. Jezus za nas zmarł i to, co jest mitem może dla których, dla niektórych, dla, dla, dla na przykład ateistów czy coś, to nie jest żaden mit. Wy wszyscy ludzie wykształceni super, po super uniwersytetach, po których no, przynajmniej umiecie się prawidłowo podpisać, no resztę to tam nie za bardzo, bo wiemy o, o co chodzi, że po, nie, po uniwersytetach to raczej się głupszym wychodzi niż mądrzejszym, a powinno być odwrotnie. Nie lekceważcie to, co mówię. Nie lekceważcie tego, co mówię, bo ja też śmieszkiem byłem. I tych, którzy wierzą w Jezusa, to nie miałem dobrego zdania. No, niekiedy nie chciałem to mówić po prostu, że to był mit dla mnie. To nie jest żaden mit, to jest potężna siła. To ta siła mnie uwolniła. Ale na razie jestem w trzecim piekle. Jestem w trzecim piekle. No i ci u góry, władcy ciemności, czy u do, w dołu, czy w Hadesie, w dole, oni szykują już dla mnie prawdziwe piekło. Już piszą do mnie zaproszenie. Piszą do mnie straszne zaproszenie.
Ale jeszcze mam troszkę czasu. Jeszcze mam trochę czasu. Jeszcze się rozkoszuję jako ten człowieczek ziemski, który ma troszkę czasu. Nie wie jeszcze, co go czeka. To wszystko, co się wydarzyło do tej pory, do tego dwa tysiące trzeciego roku już, to było nic w porównaniu, co mnie będzie czekać. To było nic. To, co się wydarzyło, to było takim może strażą przednią. Prawdziwe uderzenie, potężne, z artylerią, z ciężkim sprzętem, z super samolotami. Szło za tą strażą przednią. I to miało mnie w sumie dopaść. Ja nie wiedziałem jeszcze, jaki tragizm mnie zaczyna spotykać, mimo że już wystarczająco przeszedłem, wystarczająco tragicznie przeszedłem i ta psychoza jeszcze, która potem jeszcze powoli się luzowała, która w każdej chwili może być, jakbym zaczął pić, to jest, z jednej strony to jest błogosławieństwo Boże, bo to jest ten bat. Człowiek musi mieć bat nad sobą. I ten bat, tak jak powiedział ten lekarz wtedy, to jak pan się boi, to jest bardzo dobrze. No to ten, ten lekarz mnie tak troszeczkę, mi się, słyszę jakieś dziadostwa, jakieś straszne rzeczy słyszę, a to mnie po prostu fajną, fajną opowieść snuje ten lekarz, no, która mi jest bardzo potrzebna, czyli daje mi nadzieję. No, teraz czeka mnie potężne, zmasowane uderzenie wroga, prawdziwe piekło na ziemi, zlepka tych trzech piekieł w jedno, ale jeszcze mam trochę czasu. Zatem do następnego czasu, do następnego razu, nie? Do następnego razu chcę opowiedzieć właśnie o tym trochę czasu, o tym trochę czasu, którego mam jeszcze.